Dramę z Nitrem. Pamiętam, twierdził, że chciałeś wykorzystać Lexy.
A, no.
Znaczy nie powiedział dokładnie w taki słów.
Nie, to on takie głupoty gadał, w sensie on przedstawiał takie rzeczy w internecie, nie wiem dlaczego, kurwa, najpierw się, wydaje mi się, no najpierw była spina, potem się pogodziliśmy, normalnie rozmawialiśmy i nagle on wyjeżdża z jakimś gównem. W sensie nie było go tam na miejscu, albo może i był, ale na pewno nie było go przy tej sytuacji i no i pierdoli jakieś kocopoły na mój temat, nie?
No tak, ale Lexy później dziękowała Polakowi i Nitro, że jej pomogli, że mogło być źle, jakby ich nie było.
Bo zły kamerzysta zaprowadziłby ją i by ją zgwałcił. No kurwa, no przecież to jest jakaś abstrakcja, tak? No ja jej zaproponowałem, że może pójdzie do nas na after. Tylko tyle. I to uważasz, że zły kamerzysta, no okej, mam taki PR, tak? Taki mam PR, więc może na tej podstawie sobie wywnioskowała coś takiego. No ale bez przesady, kurwa, no ja jej zaproponowałem tylko, że może pójść do after do nas, no i tylko tyle.
No dobra, no skoro uważa, skoro tak, to masz jakiś...
Ale to tak, to nie jest, że tak. Oni nawet o tym mówili, kurwa, że tak było. Tylko że oni z góry założyli, że ja chciałem ją wykorzystać.
A, czyli nie było nic takiego, że nie wiem, obmacywałeś ją czy coś.
No nie, no przecież ona powiedziała, chciał mnie zaprosić na after, no ale najprawdopodobniej by mnie wtedy wykorzystał.
No dobra, to teraz mamy kolejny